Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek X X L z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wybrałem tutaj pięć kart, pięciu zawodników, pięć różnych klubów. Paris Saint-Germain Neymar, Liverpool Van Dijk, Barcelona Frenkie de Jong, Karim Benzema Real i Zlatan Ibrahimowicz Milan. Jeżeli, moi kochani, wpadną tutaj karty danego klubu, to jest jeden punkcik, natomiast jeżeli wpadnie zawodnik, który jest na limitce, to mamy za dwa punkty, wtedy będzie oczywiście ciekawiej. dwanaście saszetek przygotowałem, także lecimy i zobaczymy, kto wygra. Pięknie z Milanu od razu na wstępie mamy second skin. Super i prowadzenie. Następnie Magician z Juventusu Angel Di Maria, Bayern, kapitan Neuer i mamy pierwszy punkcik również dla Barcelony, Ronald Araujo. Na razie tutaj jak znikną, to sobie przesuniemy. Mamy Olympiakos i Liverpool, Thiago. Czyli na ten moment trzy zespoły po jednym punkcie. Logo Bayernu. Następnie Giant, Karim Benzema we własnej osobie za dwa punkty. Mamy. Następnie Marsylia, Alexis Sanchez fans favorite. Titan, Bremer z Juventusu. Manchester United, Ronaldo i Olympiakos. Tutaj, moi kochani, moje braki. Nie ma tego już dużo, ale teraz już coraz ciężej trafić cokolwiek. Powtarzają się karty. I mamy logo Marsylii. Następnie fans favorite Hulk z Atletico Mineiro. No i proszę, Dominator Robert Lewandowski z Barcelony, drugi punkt. Paris Saint-Germain, Gianluigi Donnarumma. Czyli wszyscy już mają chociaż po jednym punkcie. Kapitan Sportingu Coates oraz bazóweczka z Interu. Second skin Fehervar i kto? Lautaro Martinez na karcie Rare Top Master. Nadal brakuje mi numer sześć, jeżeli chodzi o rarki. Tutaj mamy dziewiątkę. A sobie tutaj z boku damy. Następnie z Bayernu mamy bazóweczka Lech, Douglas, znowu Lech, Szymczak i Bayern. Goretzka.
Second skin Bayern. Magician Luka Modric z Realu. Trzeci punkt, bo Karim za dwa. Z Lecha mamy Bednarka, Chelsea, Manchester City i Bayern. Mam nadzieję, że tutaj nic nie przeoczyłem, ale raczej nie. No i szósta saszetka. Prowadzi Real, na drugim Barcelona. Line up Manchesteru City. Titan Bailey z Marsylii. Bazówka Chelsea, Marsylii, Olympiakosu i Manchesteru City. I lecimy teraz drugą szóstkę, czyli tak jakby jesteśmy w drugiej połowie. Logo Sportingu. No i mamy ponownie Karima Benzema. Giant, Karim Benzema Giant, czyli pięć punktów w tym momencie już. Kapitan Chelsea Azpilicueta, bazówka Interu, Manchesteru City i jest Milan, Olivier Giroud. Drugi punkt. Liverpool, line up. Drugi punkcik. Następnie fans favorite Jair z Atletico Mineiro. Titan Bailey Marsylia. Chelsea, Paris Saint-Germain, Kimpembe. Drugi punkt. I Sporting. Second skin Fehervar. No i jest Real. Toni Kroos fans favorite. Czyli to będzie już szósty punkt. Atletico, Liverpool, Luis Diaz i ponownie Virgil van Dijk za dwa punkty gonią. Pięć punktów dla Liverpoolu w tym momencie, a tutaj Robert Lewandowski i trzeci punkt. No, robi się coraz ciekawiej. Logo Ajaxu. Game Changer Olsen z Brugi. Titan Satka Lech. Bazówki Atletico Mineiro, Brugia i Tottenham. Real mamy line up. Następnie Magician Sané z Bayernu. United, Barcelona, Ter Stegen, czwarty punkcik. Chelsea i Paris Saint-Germain, Ramos. Trzeci punkt. No, czyli teraz to Milan już na samym końcu. Tylko dwie karty. Line up Tottenhamu.
Z Brugi mamy Buchanana, fans favorite. Atletico bazówka, Inter, Bayern i Chelsea. Czyli mamy rozstrzygnięcie. Wygrywa tutaj zdecydowanie Real. W sumie siedem punktów, bo Karim Benzema po dwa punkty tutaj za dwie karty. Na kolejnym miejscu jest Liverpool. pięć punktów, bo Van Dijk za dwa. Tu mamy cztery, tu mamy trzy i Milan na samym końcu tylko dwie karty. Smaczkiem dzisiejszego odcinka jest oczywiście Rarka Lautaro Martinez. Nie wpadają one jakoś tak często. Także moi kochani, patrząc tutaj na te wszystkie trafione karty, no nie zauważyłem, żeby była jakaś nowa do kolekcji, więc trzeba dalej szukać. No i co? To by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!